Hej, siemanko, z tej strony NeStero, witam was w kolejnym odcinku GTA 4. Jeżeli wam się materiał spodobał, zostaw łapkę, subskrypcję. I oczywiście ktoś do nas dzwoni, to odbierzemy. I cię zapraszam do oglądania.
Hello.
Homie, what's happening, man?
Who's this?
That's Yusuf Amir, man.
Who?
The guy who wants to talk about franchising your clubs.
Hey, those conversations are usually Tony's department.
But Mr. Tony gave me your number. There are some other matters I need to discuss before we get down to the real shit.
Hey, if Tony gave you my number, then it's okay, bro.
Great! Come hang out at my apartment. It's right on the middle park. Prime location. One of the most exclusive in the city. Top dollar shit. You'll love it.
Yeah, all right. I'll be by sometime. Just don't wait up.
O, dzisiaj na tym odcinek faktycznie ustawiłem mordeczki, kurde, kanały, blablabla. Ustawiłem sobie <laughs> kamerkę, żeby było ogólnie lepiej, żeby było też jakąś mapę widać, tu, tam napisy, które tam są, żeby fajnie to było wszystko ogarnięte. I co, mamy jakby kontakt do pewnego Araba, jeśli to kojarzę. Znaczy, skąd znam tą postać? Jeżeli śledziliście serię chyba rok lub 2 lata temu, chyba bardziej 2 lata temu, to graliśmy sobie Ballad of Gay Tonym. Czy chyba niedługo seria będzie miała chyba 2 lata. Niedługo. I tutaj mieliśmy od niego misję. Ja pamiętam, że nagrywałem, ale pewnie tego odcinka nie wstawiłem wam na kanał. Bo pamiętam, że ciągnęliśmy wątek Tony'ego, tu chyba była wątek mamuśki, pamiętam. Ale mimo to pójdziemy do mamuśki, tam gdzie najlepiej to u mamy. Dawaj auto, nie zasługujesz na nie. <laughs> No i coś. O ty mędu! Dobra, dam ci spokój, okej?
My car! I should be suing you!
Jeżeli ty mi da... Wypierdalaj. Dobra mordy, ja może dojadę i widzimy się za moment. Dobra, już sobie dojeżdżamy tą Hondą. Przynajmniej niż wygląda. Honda niż nie wygląda, a to zwykły no, nieważne. Miałem to na końcu języka, ale no nie mogę sobie Dobra, miksyjkę, let's go!
Aquí está su cafecito.
Gracias.
¿Quieres azúcar?
No.
Mami, soy yo.
Ay, Luis. Hey, hijo, ¿quieres un cafecito?
Sí, un ching.
Czemu nagle napisów nie ma?
Ching. Luis, this is Mr.
Jakby
Santos.
What's going on?
gadają po angielsku i mieszają to z...
Hey, I guess I didn't recognize you from your mom not having any pictures of you up on the walls.
O i nagle jest napisy.
Yeah, I guess she doesn't have any of.
Dziwne.
Now you mention it, I guess mugshots don't sit along too well with graduation
Dziwne te GTA 4 czasami.
Hey, who the fuck are you?
Shots.
Well, it's complicated. Mr. Santos is a businessman.
It's not that complicated when you think about it. You see, your mother here has been making that classic American mistake. In other words, she's been living beyond her means.
Hey, bro, be polite when you talk about my mother, man.
I'm being very polite. See, I like her. She's a good woman. If I didn't like her, I would have burned this building down by now.
I mean, you know you could have came to me for money.
But what would you do to get it?
Yeah, I wouldn't borrow it for a piece of shit like this.
Hey, be careful, kid. I could have you killed.
Oh, I'm real scared of you, motherfucker. Huh? How do you sleep at night, man? Loan sharking to old women.
Hey, she called me, okay? It's business. We run a service. She knew the rules. She should have read the small print.
You know, you really are a piece of shit.
I'm a businessman, and trust me, it could get a lot worse, my friend. Now calm the fuck down. Your mother told me about you. Maybe you can help me pay off your mother's debt. That way this building doesn't have to come to an unfortunate end.
Yeah, okay.
Okay, let's go. As always, nice to see you, Miss Lopez.
Luis, be careful.
Yeah, it's a bit rich coming from you.
You ought not to judge me, Luis Lopez. You're just like your father.
Dobra, odbugowała się gra. Niestety jakby mi sfailowana, w ogóle nagrywam troszeczkę to jakby później ten moment gry. I kurwa co, akceptujemy. Powiem tak,
No need for transport. We're going somewhere close.
ta misja się nie chciała wczytać. Chyba początek nagrałem chyba kilka dni temu. Dzisiaj też nagrałem chyba początek materiału, nie wiem, który wrzucę, który będzie jakby przywitaniem.
Good news. I bought you out of retirement. You're a fighter now.
Ale no z GTA były problemy akurat.
That mean I get the opportunity to kick your ass?
No such luck, pretty boy. I got you set up at a tournament. You're gonna beat the first two guys. Then I'm gonna bet against you.
Ale fajnie się wszystko ogarnęło.
Then you're gonna let the third guy take you out.
Mamy jakby też napisy.
You gotta be
Mamy dubbing, czy dubbing? Mamy napisy, nie dubbing, napisy mamy polskie. Więc jest zajebiście.
LC Cage Fighters. Shit, bro. I spent some time in this place.
I cóż, kurde, no myślę, że fajnie się będzie przechodziło gierkę.
Looks like you must spend time around retirement communities and churches.
W ogóle jakbyście pytali, jakie mam detale graficzne, to kurwa takie jakby na najbardziej możliwą, najbardziej możliwe podbicie detali jest, nie? Więc no, ta misja będzie polegała, kurwa, na napierdalaniu się, to będzie easy, nie?
Where you going?
No chodź, kurwa, mordo. Sentino, kurwa, nie wiem. Malik Montana, chodź, o, no działa, działa, o, działa, o, zajebiście. I kurwa, ile by ci było pierdolenia z tym odpaleniem tej misji? Było takie pierdzielenie, że z 11 wróciłem na dziesiątkę.
What if I don't want to take a fall?
Więc no.
Listen, man, you bitched out of A promising career to run around with a rich
Ale to chyba historia na streama, mi się wydaje. Czy coś tym desens.
Time
Dobra, runda pierwszą.
get him changed and ringside. Remember our deal.
No ale oczywiście fabularnie, żeby chyba tam jakiś tam dług spłacić. To muszę przypierdolić tą walkę. Mogę ją wygrać. Przeważnie tak robiłem. Ale w sumie teraz mam wyjebane, ja sobie mogę tą walkę przypierdolić, żeby fabularnie fajnie się to spójniło, nie? Żeby nie było problemów.
Get your bets down. Place your bets. Place your bets. The odds are good. Place your bets.
Bo to chodzi o stawki ogólnie. Bo to zależy z którym typem. Tylko nie przegraj. Ale jak kurwa nie przegraj? Jak z tego co wiem, to trzeba tak by to miejsce przypierdzielić. Jakby mam kurwa opcję nauczenia się bicia. O i bronienia pod spacją mam. W piątce to niezbyt fajnie działa. Ale w czwórce no jako tako daje radę. A jest możliwość, jest, nie wiem. Kurwa, no nie wiem, dawać chłopowi fory. No taki masywny jest, nie? Wydaje się taki masywny. A ja taki chudziutki jestem.
I'm here all week. Drive up the Mars, Lopez.
Poddaj się. No to dawaj, napierdalaj mnie, mordo. Kurwa, to mam nie przegrać, czy kurwa mam się poddać? Się mówią, a, nie poddaj się. Tutaj mówią, weź to przypierdol. Tam nie wiem co mówią w sumie. Ora. Że ja go nawet nie biłem, on sam się uderzył, ale ciota. Tylko nawet nie klepie. Dobra. Bo miałem się poddać, nie? No i co? No nie gadaj, że faktycznie mam kurwa mu napierdolić. No okej. Jak tak gra chce jednak.
The odds are good. Place your bets.
Dobra, pierdolę to ja tego już nie przypierdalam. Napierdalam się. Jebać grubasa. Ci ogólnie nic do grubasów nie mam. Ale jebać go, bo nawet się obalił, jak wtedy się z nim klepałem. Więc pyk, kurwa. Kurwa. Chodź, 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 gruby. Chodź, chodź. O tak, kurwa.
Tylko on kurwa da się. To jest pipa. Dawaj, Luis. Nie wiem, klikam, napierdalam się, ale... Aha. Nope. <laughs> Ten chłop to noob. Dobra. Ten typek wygląda bardziej na takiego, którego by chciał wpierdolić. A to pierdolę. Nie pozwól się trafić, to nie pozwolę się trafić. Jak tak mówię, to tak będę robił. Tylko jaki będzie dialog, bo nie widzę dialogu, żebym się poddał, nie? Bo nie ma takiego dialogu. Na razie mam opcję napierdalania się. Dobra, może kartę będę trzymał. Mamy go rozpierdolić. Mendo. Na kolana i do pana. Ile on ma kurwa HP? Kurwa, on jest silny. Ale nie aż tak jak moja piąska. <laughs>
We're through to the next round.
Nie no, ten chłop nie będzie łatwy. Wygląda, jakby z wyspy przypłynął, nie? Tam wiecie, z Islandii czy coś. Nie wiem, wyjebane. Bo ja mi tak końcówkę HP. Ty, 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 ty. A ja końcówkę HP mam. No, Ricarda. Ale muszę wrobić. Ale już to wrobić. Kurwa. Ty, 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 wypierdalaj. Mendo. Ale Menda! Ich o pierdol. <laughs> Dobra, to już jest już w cutscence. To jest git.
Hey, man. You know you did the right thing. Nice to see a man like you swallow his pride for his mama.
Yeah, just stay the fuck away from her, okay? You got your money. We done.
Listen to me. I was there for your mama when you weren't. I think you must have lost some brain cells in that fight.
Yeah, if I see you again, I'll kill you, bro. I'm out.
Czyli tak, dwie walki opierdoliłem, jedną przegrałem i tą jedną miałem przegrać, a dwie miałem wygrać. Jaki jest w tym sens? Nie wiem.
Dobra, bo nagrałem dwie wersje nagrania i jakby ta się nie poddałem i mam napierdalankę z tym typem. <laughs> A miałem końcówkę HP. <laughs> Ja pierdolę. Nie no.
What the fuck?
No dobra, to mam jakby to moment napierdalania się z nim. Teraz możemy mu dać kurwę za tręcnik, kurwa. Tak dalej. Mendo jebana. Ale on był na liście przecież. Co to ma być? On był na liście. On był na jednego hita. No dobra, na 3 hity, ale no cóż. Dobra, ale w czasówce nieźle się spryciłem, 14 sekund. Dobra, page up. I teraz tak, mam tu misję tego typa. Dzwonimy do matki.
My boy, what have you been doing?
I've been taking care of things for you, Ma. That guy ain't coming around no more. Don't worry about it.
What kind of attitude is that to give your mama? Do you think you're something special? Like some baseball player? Like some gangster?
Mommy, I didn't imply anything like that.
You organize parties, Luis. You're a bouncer? Don't act the big shot with me because I know who you are.
Mommy, you don't know me. The most important people in the world come to our clubs, and I look after them. I am something, and I look after you. I'll see you soon, okay? Bye.
Kurde, i właśnie to jest tak, mam nagrane momenty, gdzie były dwie rundy, gdzie w trzeciej rundzie wyjebałem się i potem była cutscenka, gdzie nas jakby ten koleś nadal szantażował i tak dalej. Mam jeszcze jakby test obecne nagranie, gdzie się napierdalałem, wygrałem 3 obecne rundy. No i jednak doszło co do czego i koleś dostał w pysk i w sumie w gratisie mamy nóż. Ja sobie to jakoś podzielę na segmenty tego filmu. W ogóle to jest gameplay, ale i tak podzielę go na segmenty i dodam jakieś, nie wiem, jakieś audio, jakiś komentarz po nagraniu tego. Pewnie już w ogóle to widzicie w finalnym filmie, czyli to co oglądacie. Staram się nagrywać filmiki, które powinny w formacie YouTube'owym, gameplaye, tak do 20 minut. Więc ja se tu zasejwuję grę, żeby nie było, że save mi się wyrąbie. Warto właśnie to save'ować, bo te autosave nie są takie pewne akurat, więc no. Zrobiliśmy misję podstawową, odebraliśmy telefon i będziemy mieć też misję u pewnego Araba i tak dalej. Na pewno jest dużo misji zrobionych u mamuszki i będziemy je robić. A zresztą jakby jakaś misja nie szła, to najwyżej zrobimy misję u Araba. <laughs> Z czego pewnie będę was informował na materiałach, jak to wygląda ta sprawa. To jest Ballad of Gay Tony. Zajmujemy na trzecim slocie. Właśnie też to zobaczę potem, jak będę to montował, ile faktycznie finalnie ten materiał wyszedł. Mam nadzieję, że faktycznie tych 20 minut nie przekroczyłem, a jak tak, to no to przepraszam. Ostatni film tutaj był 6 dni temu. Miałem publikować co 2 dni filmiki, ale też ostatnio się zbyt zająłem Twitchem i tym streamowaniem. Postaram się też nagrać jakieś filmiki na zapas, żeby nie było, jeżeli nie zapomnę. I cóż, dziękuję wam za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie po więcej, jak chcecie więcej takich typu materiałów. Wiem, że w komentarzach napisaliście mi, żebym też zrobił gameplay z GTA 4 podstawki, gdzie jest Niko Bellic głównym bohaterem. I prawdopodobnie odświeżymy sobie fabułę głównej fabuły GTA 4. No, ja byłem Nester. Siemanko.